Jesteśmy właśnie w Poznaniu, w drodze do Chorwacji. Jedziemy tą przepiękną Kiją EV6, która dobrana została specjalnie pod mój <laughs> ubiór. Będziemy również spać w tym samochodzie. Zapraszam do oglądania vloga z tego wyjazdu. Super moc tej Kii jest taka, że ładuje się z ogromną prędkością i w 18 minut możemy załadować samochód od 20 do 80%. Zobaczcie. 232 kW. Wow! Zobaczcie, jak my się mądrze pakujemy. Tutaj jest bardzo mały bagażnik ten, że tak powiem, pod spodem. I tutaj na całość tej pokrywy rozłożyliśmy takie torby. Nie bierzemy ze sobą walizki z domu, bo to jest mega niepraktyczne. Wszystko porozkładaliśmy. Tutaj na to rozkładamy nasz materac. I tak naprawdę zostało nam tylko kilka toreb, które z powodzeniem możemy wsadzić tutaj, bo tutaj jest bardzo duża przestrzeń i w ten sposób mamy dom i sypialnię na kółkach w jednym. Ledwo pędem zdążyliśmy rozłożyć materac, a już samochód jest naładowany. No to się zadziało tak, jak widzieliście, w jakieś 10 minut. Szok! Jak te samochody już dzisiaj szybko się ładują. Wrzucamy rzeczy do środka, no i lecimy dalej. A ja Wam w ogóle powiem, że te materace są dostępne w naszym sklepie evpark.shop. Wejdźcie na stronę, zobaczcie sobie. Tak naprawdę możemy Wam wyprodukować materac do jakiegokolwiek samochodu tylko chcecie. Na ten moment mamy dostępne materace do wszystkich modeli Tesli i do Kii EV6. To jest taka jakość materaca od producenta MK Foam, której nie powstydzilibyście się nawet w swoim domu. Naprawdę to jest komfort i najlepsza jakość. Ja jeszcze poszłam do toalety, a Daniel już naładowany na mnie czeka. W sumie to nie do końca Daniel naładowany, tylko samochód naładowany, ale Daniel w sumie też. Zresztą obydwoje naładowani pozytywną energią. I znowu to samochód czeka na nas, a nie my na samochód. I ruszamy dalej w drogę. Ja teraz przejmuję stery, a ty, Daniel, powiedz, ile będziemy w drodze ładować się?
Łącznie do Splitu mamy prawie 1400 km i łącznie mamy 3 ładowania i łącznie 40 minut. Jedno ładowanie 6-minutowe, 13-minutowe i 21-minutowe.
Szok.
To jest nierealne i tak będziemy zatrzymywać się częściej i dłużej. Nawet autem spalinowym byśmy robili to częściej i dłużej.
Pierwsze ładowanie. My w tym czasie idziemy do Lidla na zakupy. Jesteśmy w Kłodzku, już przy granicy z Czechami praktycznie. Kończymy już ostatnie ładowanie na dziś i za moment dojeżdżamy już do Chorwacji. Jesteśmy już po nocy w Chorwacji. Spaliśmy dokładnie przy tej stacji benzynowej, o tam, przy tamtej choineczce na końcu. Już jesteśmy po toalecie. Daniel kończy montować film, który za dosłownie moment wyrzuca, mamy sobotę, godzina 10:30, wrzuca na swój kanał na YouTube, bo dzisiaj o godzinie 12 rusza jego kurs o tym, jak kupić Teslę. Także zapraszam Was na stronę jakkupićteslę.pl bez polskich znaków i tam dowiecie się szczegółów. Do 1 maja jest bądź była przedsprzedaż. Raczej była, bo raczej do tego czasu nie zobaczycie. Niemniej cena regularna obowiązuje i dalej kurs można nabywać. Ja się ogarnęłam Idę do niego do środka. Ale jest tak super, czuć już chorwacki klimat, jest cieplutko, tutaj zobaczcie, rosną tulipany. To są jedne z moich ukochanych kwiatów. Mam wzrusz, aż łzy w oczach. A przed chwilą podeszło do mnie takie starsze państwo, małżeństwo raczej Niemców, powiedzieć mi, jak byłam w środku w samochodzie, że mam świetny samochód. Także naprawdę Kia ev6 mega wzbudza zainteresowanie. My to widzieliśmy w podróży na Nordkap, przez całą Finlandię, Norwegię, Szwecję. My to widujemy też w Polsce i teraz w drodze do Chorwacji, właściwie już w Chorwacji. Mąż montuje film przed premierą kursu. Jak się czujesz?
Trochę czuję stres, bo to jest tak, jak ostatnio rozmawialiśmy z Pawłem Ochyńskim, założycielem Greensella, który zatrudnia ponad 200 osób i rozmawialiśmy o tym, że stworzyli produkt, na który poświęcili kilka lat, miliony złotych i ostatecznie nie wiedząc, czy ten produkt się przyjmie. I tak samo jest u mnie, tylko na mniejszą skalę, że poświęciłem dużo swojego czasu, zaangażowania, żeby stworzyć produkt, który nie wiem, jak się przyjmie. I to jest taki najbardziej...
Wiedzy, doświadczenia przez lata.
Dokładnie. I taki launch jest bardzo, bardzo stresujący. To można porównać do wszystkiego, nawet do startu rakiety, na przykład Elona Muska, który kilka dni temu oglądaliśmy, że naprawdę cały sztab ludzi pracuje nad czymś dużym i finalnie nie wiedzą, jaki będzie tego efekt. Czy ta rakieta wybuchnie, zanim wystartuje, czy wystartuje i wybuchnie, czy wystartuje i odniesie sukces.
A my tymczasem zajadać będziemy śniadanko. Dzisiaj wlecą takie jogurciki. Skład jest bardzo przystępny i są dobre w Lidlu. To są chyba w ogóle Lidlowe? Nie, to nie są. A nie, są. Zobaczcie. Dla Lidla jednak. Bardzo dobre, polecam próbować. Jesteśmy na ostatniej ładowarce już przed miejscem docelowym i to na naszej ulubionej ładowarce. Zobaczcie, tutaj są Ionity właśnie za mną, gdzie się ładujemy, a tutaj są superchargery Tesli, gdzie latem rośnie przecudowna lawenda i tam pachnie po prostu obłędnie. Tutaj jedna Tesla się ładuje, tutaj my się ładujemy i idziemy na szybką kawko herbatkę. Samochód się już dawno nie ładujemy, tutaj przy tym stoliczku w słoneczku jeszcze siedzieliśmy, piliśmy. Daniel jeszcze rozmawia przez telefon, a samochód na nas czeka. Gdzie tak to wygląda w rzeczywistości? To jest teraz takie moje częste powiedzenie, które bardzo się przyjęło, że samochód czeka na nas, a nie my na samochód. Przez 6 lat obcowania z elektromobilnością, obserwowania i bycia częścią rozwoju elektromobilności w naszym kraju dużo się pozmieniało i cały czas, każdego roku konsekwentnie pokazujemy Wam, jak to wygląda. No a teraz właśnie wygląda tak, że my siedzimy, pijemy kawę, a samochód już dawno naładowany czeka na nas. Zatrzymaliśmy się po raz ostatni przed dotarciem do celu, bo stwierdziliśmy, że zjemy sobie jeszcze obiad. Zobaczcie, Widok. I nie ładujemy się, a i tak się zatrzymaliśmy, bo właśnie to pokazuje tylko to, że to nie samochód kieruje wszystkim. Dzisiaj to już właściwie mało czym kieruje. Zrobiliśmy sobie przed chwilą obiad przy samochodzie, ugotowaliśmy wodę z kij, a teraz idziemy go zjeść. Zobaczcie, jak tu jest obłędnie. I jak tu nie kochać Chorwacji? My tak cały czas jedziemy i jedziemy i właściwie do przed chwili, a mamy 30 km do celu. Zobaczcie sami. Nie wiedzieliśmy, gdzie konkretnie jedziemy. Przed chwilą dopiero zarezerwowaliśmy nocleg i zdecydowaliśmy, że najbliższe dwie noce spędzimy w Trogirze. Po prostu patrzyliśmy sobie wzdłuż wybrzeża, szukaliśmy fajnego miejsca i takie znaleźliśmy. Ja swoją drogą chciałabym w poniedziałek być w Splicie, dziś mamy sobotę, więc Trogir jest blisko, więc wyszło idealnie. Dojeżdżamy! Jejku, jak to będzie piękne! Dostaliśmy welcome drinka z takim widokiem i zakochaliśmy się w tym miejscu dosłownie od pierwszego wejrzenia. Zobaczcie, jak tutaj jest pięknie. Tutaj rano będziemy jeść również śniadanie. Taki mamy widok. Właściwie jeszcze rzeczy nie wypakowaliśmy z samochodu, tylko tyle, co się zameldowaliśmy i zostaliśmy zaproszeni właśnie na przywitanie od obiektu. Dojechaliśmy do celu i jest tutaj obłędnie. Robimy szybki tour. To jest łazienka, to jest nasza sypialnia. No i wybraliśmy pokój z widokiem. I to jakim obłędnym widokiem. No przepięknie. Zaraz idziemy do wody. Siedzę właśnie sobie w ten sposób na balkonie z takim widokiem i zobaczcie to cudo, które tutaj do mnie przyszło i co chwilę patrzę i miało. Hej, pokaż się teraz. Pokażesz się, misiu. Zobaczcie, on jest bez oka. O tak, on jest bez oka. A przed chwilą był jeszcze jeden kotek, który był bez ogona. Dokładnie w tym samym miejscu. Słońce, już do ciebie idę. Idziemy do nich. Nie no, tu jest przecudownie. Przyszliśmy pierwszy raz na plażę. Jak to w Chorwacji zwykle plaże są kamieniste. O, zobacz, jaka piękna muszelka. Woda jest lodowata, ale to jest przy samym obiekcie. Zobaczcie, tutaj jest nasz pensjonat za mną. I jest tutaj tak pięknie, tak cicho, <laughs> tak cudownie. Mowę mi odebrało. Zobaczcie, jak cudownie jest być w Chorwacji w kwietniu. Pogoda jest przepiękna, księżyc po prostu zabiera dech w piersi, zapiera.
Jaki kolor piękny, nie? Soczysty tego samochodu.
Samochód stoi jedyny. Wygląda przeobłędnie.
Ale powiem szczerze, że ja dopiero zacząłem go doceniać po tych 10 uwagach naszych, nie wiem jak to nazwać, no ludzi, którzy zwracali uwagę na to, że to jest piękny kolor.
Przepiękne. Jak nie?
Bo
No, zobacz moją kurtkę, zobacz zobacz mój wygląd.
ale kilka osób dzisiaj zwróciło uwagę na to, że ten samochód ma obłędny kolor.
Włosy.
Ja tak jak go odbierałem, to tak no okej, fajny, ale teraz Zaczynam go doceniać po prostu, bo na ulicy naprawdę się wyróżnia.
Ma. Jak dla mnie, jak od razu go zobaczyłam, to wstyd się zakochałam. Przecudowny jest.
Tak, jest rakieta.
Jest rakieta, a my tymczasem idziemy na kolację. Ten samochód to jest w ogóle pod kolor chyba całej Chorwacji. Twojej kurtki, mojej kurtki, tej plaży, którą właśnie idziemy na kolację, naszych butów.
Wszystkiego, no.
<laughs> No to jest po prostu przecudownie. Wszystko jest jakby całością. No bo jest. A to jest mój mąż, który kiedyś nie lubił kotów, przynajmniej tak twierdził, ale to tylko z niewiedzy. A teraz jest kocim tatą.
Nie chcę, to nie. Trzeba go uszanować.
Tak.
Uszanować jego decyzję.
Trzeba uszanować jego decyzję. Nikogo nie zmuszamy.
Albo sprowadzić kolację.
Próbujemy z miłością, z uczuciem, ale się nie narzucamy. Tak, kochanie. Zobacz, coraz bliżej ciebie. Tak właśnie trzeba podchodzić do zwierząt. No tak, przecudowność. Kocham zwierzęta, zobaczcie. Tutaj na przykład mam kota wytatuowanego, na plecach mam wytatuowanego słonia. Boi się.
No podszedł, ale to trzeba czasu.
Trzeba czasu, trzeba zaufania. To jest naturalne i to jest piękne. Bo na miłość kotów trzeba sobie zasłużyć. I w ogóle taka zasłużona miłość jest najbardziej docenioną i najpiękniejszą miłością. Nawet dwa, nawet trzy.
Patrz, tu z drugiej. Dwa.
Jeju, 5 kotów jest wokół nas. Cześć, kochanie. Hej, zobacz. Przyszła do mnie cudowność. Oj, dwie nawet. Zobaczcie.
Ocierają się, czyli ufają nam.
Oczywiście, że tak. Cześć, kochanie. Cześć. Jakże się cieszę.
Jestem bez oka?
To jest dla mnie zaszczyt. Jest bez oka. To jestem bez oka?
Nie.
To jest dla mnie niesamowity zaszczyt.
Ten, co się bał z tyłu, jest za tobą. Ten, co się bał.
Zobaczcie. A ten się tutaj o mnie ociera jak szalony.
Chodź.
No chodź, nie bój się, kochanie. Nie mamy nic dla was niestety.
A mamy drapanko.
Ale mamy drapanko. Drapanko jest super. Tak, kochamy drapanko.
Patrz, są dwa kolejne. Tutaj za tobą.
Gdzie?
Za tobą. Patrz, tam dwa, mamy 7 kotów.
Jeju. Chyba jestem kociem.
Patrz, ósmy wszedł.
Gdzie? Co ty gadasz?
Patrz, dziewiąty tam. Patrz.
Gdzie? Gdzie?
No tam. Tam 9 kotów.
<laughs> Nie no, nie, jestem w kocim raju totalnie, po prostu oszalałam. Oszalałam. Kocia mama.
Chodź.
Hej, misiu.
Drugi idzie.
<laughs> Nie, nie umiesz na rączkach? Nie, to nie umiem na rączkach, a ty? Ale chcesz się miziać, tak? Na rączki nie, ale miziać tak. Czy może jednak?
A ten się tak jak wyleguje.
Mruczy, jak ja dawno nie słyszałam mruczenia kota. Mruczenie kota, słuchajcie, to jest coś na poziomie odbycia psychoterapii, sesji psychoterapii. To ma tak niesamowicie lecznicze właściwości, że jeżeli czujecie stres, jeżeli chcecie się uspokoić, to mruczenie kota jest bezcenne. To powoduje tak zmniejszenie uczucia stresu, że zaliczany jest naprawdę do jednych z najlepszych sposobów na niego. <laughs> Nie bój się, ojeju! One są nienauczone trzymania na rękach. To jest dla mnie taki zaszczyt. Tyle kotów.
Cała wioska się zleciała, nie? Ja już nie wiem, ile ich tu jest.
Cała wioska jest.
A ty? Chodź.
Ogrom. Ogrom tu ich jest.
Chodź.
Idziemy teraz na kolację. Zrobiło się ciemno. Idziemy brzegiem wody. Taką mamy drogę. Mamy kilometr takiej przepięknej trasy. Zobaczcie, jaka jest czysta woda. Mam ochotę normalnie do niej skoczyć, ale jest jeszcze troszkę <laughs> za zimno. Jesteśmy już po drugiej nocy w naszej podróży. Właśnie idziemy na śniadanie. Jest godzina 8:30, a ja nie śpię od 4:30. Jakoś tak mi się w ogóle dzisiaj spać nie chciało. Obudziłam się, oczy jak 5 złotych. Stwierdziłam, że no tak miało być. Zobaczcie, jaki podziwiałam około 6 wschód słońca. Warto jest wstawać wcześnie. A tutaj dziś będziemy jeść śniadanko. Zobaczcie, jak pięknie. W takim towarzystwie to już w ogóle cudownie. Kocia mama, zawsze i wszędzie. Wynajęliśmy rowery. To jest mój. I pojechaliśmy na wycieczkę. Chcemy zobaczyć tutejszą starówkę, która wpisana jest na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. Za mną woda, a tutaj przepiękne miasteczko. Wow! Kocham taki klimat, no po prostu cudownie. A jechać wzdłuż wybrzeża tymi rowerami to jest coś totalnie magicznego. Zatrzymałam się, bo zobaczyłam tak obłędnie piękne kwiaty. Zobaczcie, jak jedziemy tutaj cały czas wzdłuż wybrzeża, że po prostu aż zamarłam z zachwytu. Nie no, cuda, pszczółki zapylają. Gdzie jesteś, kochana? A tutaj jesteś. Zobaczcie, jak pięknie. Jaka cudowna! Wjechaliśmy właśnie do mariny. Zobaczcie, jakie jachty za mną stoją. Ten jacht to jest jakiś obłęd. Normalnie wygląda jak willa na wodzie. Jeździmy tutaj w kółko i oglądamy te wszystkie jachty. I to jest tak niesamowicie inspirujące i motywujące. Każdy z tych ludzi ma takie same możliwości. Każdy z tych ludzi mógł to osiągnąć i to zrobił.
Więc tak naprawdę co nas blokuje, żeby to zrobić? Przed chwilą przejeżdżaliśmy i w jachcie byli nasi rodacy, więc w Polsce też się da. Niech to będzie motywacją dla nas wszystkich. To jest mój pies z marzeń. Akurat właśnie wszedł do wody, nie zdążyłam wam tego pokazać. Ależ to jest cudo. Mango ma na imię, ale słodko. Ile razy ja dzisiaj powiedziałam, że to jest cudownie, wspaniale, to ja nie wiem. Ale po prostu stwierdziłam, że moje nowe ulubione miejsce.
A ja stwierdziłem, że za każdym razem, jak jesteśmy w nowym miejscu, to Damaris mówi, że to jest moje nowe ulubione miejsce, więc byliśmy w Chorwacji już chyba z 7 razy, to jest siódme ulubione miejsce Damaris.
Jak nie więcej. <laughs> No, ależ jak mogłoby to być inaczej?
A jaki jest przepis na ulubione miejsce Damaris? Dajcie ładną pogodę, dajcie trochę jachtów, dajcie też, żeby było ciepło, jakiegoś najlepiej psa i kotka i jest nowe ulubione miejsce.
Mango. Ja. <laughs> Siedliśmy sobie właśnie na przerwę w drodze wycieczce rowerowej. Siedzimy przy wodzie. Za mną jest Starówka Trogiru, która jest wpisana na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. I już teraz, a mamy kwiecień, jest tutaj mnóstwo ludzi. Przejeżdżaliśmy rowerami i się przeciskaliśmy. Nie jestem w stanie sobie wyobrazić tego, co jest tutaj latem, więc obydwoje ogólnie z Danielem przed chwilą stwierdziliśmy, że jest to idealna pora na wakacje, na podróże. Naprawdę spróbujcie podróżować w takich nieoczywistych miesiącach typu kwiecień, maj, wrzesień także zresztą. No wrzesień jest bardziej popularny, ale w kwietniu to mało kto wyjeżdża. Ale jest cudownie, jest ciepło, jest 20 parę stopni. Są ludzie już nawet, którzy na plażach się w strojach kąpielowych wylegują. Także naprawdę można i jest spokój. Jeżeli chcecie wypocząć, no to to jest ten moment właśnie na wypoczynek. Nagrałam właśnie praktykę jogi na YouTube. Tutaj leżą moje maty, tutaj stoi aparat. Z takim widokiem niedługo praktyka pojawi się na kanale, także jeśli jeszcze nigdy ze mną nie ćwiczyliście, to zapraszam do nadrobienia, no i również do tej praktyki. Jestem przy naszym hotelu, to jest dokładnie ten. Tutaj zobaczcie, jest mnóstwo cegły dookoła, dlatego że aktualnie remontują chodnik, który ma być już gotowy w sierpniu tego roku, także jeżeli tutaj jeszcze przyjedziemy, a możliwe, że tak się wydarzy, no to tutaj już powinno wtedy <laughs> być posprzątane. Aktualnie wygląda tak, ale to i tak nie przeszkadza, bo jest tak cudownie, że ja się nie mogę nazachwycać. To właśnie natchnęło mnie również do powiedzenia tego, że często jest tak, że my ludzie ogólnie znajdujemy sobie jakieś minusy różnych sytuacji i na przykład ktoś, który tutaj przyjechał, mógłby być z tego niezadowolony, a to nie o to chodzi w życiu, żeby być niezadowolonym z tego, że na przykład kostki leżą na plaży, tylko odnajdywać wszystko, co najlepsze w każdym momencie. Pamiętajmy o tym, że nigdy, nigdzie nie będzie idealne, a właściwie idealnie, a właściwie co to znaczy, że jest idealnie? Dla każdego idealnie będzie czymś innym. Powszechnie idealnie. Może byłoby, gdyby tych kostek nie było, ale dla mnie kostki mają bardzo duże znaczenie i cieszę się, że właśnie w tym momencie, kiedy remontują ten chodnik, mogę tu być i to jest dla mnie idealne. Kiedy ja praktykowałam jogę, Daniel poszedł biegać.
Tutaj dzielnie już <laughs> dobiega do mnie i idziemy na śniadanko. Nagrałam dziś swój pierwszy film lumpeksowy w Chorwacji. Pierwszy raz w życiu byłam w ogóle w chorwackim lumpeksie. Ciekawe doświadczenie. Zresztą kupiłam zarąbiste rzeczy. Zobaczcie sami film z tego. Myślę, że już jest na kanale, prędzej niż to, raczej tak. Teraz jesteśmy w kawiarni i pracujemy tutaj za mną. Przed chwilą tutaj na stacji ładował się samochód. Naładował się już, więc teraz tam na parkingu za mną czeka już na nas. A my siedzimy jeszcze, pracujemy. Jest godzina 15 prawie. Dzisiaj wracamy już do Polski, ale nie wiem za ile, jak skończymy. Tak wygląda nasze dzisiejsze biuro. Całkiem przyjemnie. <laughs> Już jesteśmy tutaj około godziny, no ale to jeszcze kilka godzin zejdzie. Wyszliśmy właśnie z kawiarni, spędziliśmy tam niecałe 3 godziny, ale przyznam, że to było ciężkie. W ogóle to było takie zderzenie, bo nie wiem, ile lat w Polsce jest zakaz palenia w restauracjach i generalnie w zamkniętych pomieszczeniach, ale w Chorwacji coś takiego nie istnieje. Ja w ogóle o tym albo nie wiedziałam, albo nie pamiętałam. Normalnie latem, kiedy siedzi się na zewnątrz, człowiek nie zwraca na to uwagi, ale teraz, kiedy właśnie na zewnątrz pada, my byliśmy w środku, co prawda jest ciepło, bo jest 20 stopni, naprawdę jest bardzo ciepło, no ale nikt nie siedzi z wiadomego powodu na zewnątrz, to po prostu uderzyło mnie to niesamowicie. Ludzie normalnie jedzą w restauracji, piją kawę w kawiarni i w międzyczasie palą razem, wszyscy zamknięci w jednym pomieszczeniu. Szok! I jeszcze bardziej doceniłam ten nasz zakaz w Polsce, bo nie wyobrażam sobie, gdyby można było w Polsce tak robić, chyba byśmy nie chodzili do <laughs> restauracji.